EvraFish High Protein, sałatka z tuńczyka w stylu tex-mex. Dodano dwadzieścia gramów białka, czy to dużo, czy mało, to nie mam pojęcia, bo totalnie na tym się nie znam, ale wnioskując też, też po tej skali ostrości papryczek, raczej powinno być to chyba dość ostre. Konstrukcja tej sałatki wydaje się być dość prosta, mianowicie na dole jest ryba, na górze są wszystkie składniki, które pewnie kojarzą się z Meksykiem. Całość smaku tak naprawdę jest rozgrywana przez tą czerwoną fasolkę, bo w zależności od tego, jak dużo będziemy jej mieć na widelcu, to ten smak staje się mniej lub bardziej intensywny. Trochę tu brakuje czegokolwiek, co gdzieś tam przełamywałoby ten smak, byłoby uzupełnieniem tego smaku. Niestety całość jest zdominowana przez e, fasolkę. Nie, że jestem uprzedzony do fasolki, bo jak najbardziej to jest do zjedzenia, ale chyba oczekiwałbym po prostu większej palety e, smaków. Jeżeli chodzi o pikantność, to raczej jej tu nie ma. Na finiszu może pojawi się takie delikatne mrowienie, które stanowi miłe urozmaicenie, natomiast cały smak jak dla mnie jednak mógłby być trochę bardziej dopracowany i trochę bardziej urozmaicony.